Witam, widzowie. Dzisiaj pomagamy babci sprzątać. No. Pomagamy jej posprzątać dzisiaj, no bo poprosiła mnie, no to trzeba. Ja babcia, babcia. Pa, o jest. Siema. No idę ci pomóc już. Ma wysprzątać to. Kupsko. Niestety kazała. Dobra. Babcia, łap. Babcia. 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 No. Żyj. Sprzątam. No żyj. Ach. Zamykam. O kurde, babcia żyje! Dobra, jednak pomoże mi posprzątać dzisiaj. No masz. Sprzątaj. Chciałaś, żebym ci pomógł sprzątać. Ty nie śpij. No. Nie bierz tej patelni, tylko pomóż sprzątać. Chciałaś, żebym ci pomógł sprzątać. To posprzątam. Teraz wezmę sobie moją patelnię, jakbyś chciała mi coś zrobić. Oj, kurde, weszło się. O. O cholera, ty! Dobra. No nie wytrzymam. Babci sprzątać. Tak, wezmę z nim węża. Nie no, nie chce mi się w to grać. Zjedz mnie. Gdzie ta babcia?
You game fun for me.
Dobra. No dobra, babcia, już moje wynagrodzenie. Tu chyba masz skarbonkę, co nie? Ty skarbonka. Babciu, patrz. Skarbonka. Pieniążki, u. O, tu jakieś srebro, ja wezmę sobie. Babcia, zostaw mnie.
Pieniążek. Może tu wejdę, go ukryję. Ty, safe. Ty! O, pieniądze mamy! Babcia, jesteśmy bogaci! Babcia, łap! Wezmę tutaj nam kroszkę rzucę. No cholerka. Bierz pieniądze. Jezu, jak sobie to zrobić, tak? Te pieniążki, no. XD pieniądze. Umiem latać. Mam, no nie! Przed chwilą to robiłem. No i jeszcze ten, no kliknij, żeby potem to pobrać, wiesz? Ach. Dobra. Gdzie ten pieniążek? Kurde, no o, pieniążek jest tu. Nie! Pieniążek dla babci. Babcia, gdzie jesteś? Siema, babcia. Pa, pieniądze znalazłem. Pa. Dobra, babcia. Dobra. A patelnię mi dawaj. Idę gotować. Wiesz, że to wysprzątasz. O, idziesz mi pomóc? A gdzie tu masz te... A, tam to jest.
You've got to for me.
Nie. Ja chcę gotować. Co mi powiesz? Dwa. Biorę swoją kasę. Pałka. Babcia. Babcia! Niebezpieczna babcia. Dobra. Chodź, bierzemy ciebie, babciu. Tu nie no.
Stare niezawodne drzwi i wciąż piękne okna.
Drzwi, okna u babci mamy.
Ze Śnieżką Supermal prosto i szybko nadasz im
Wiecie? A dobra, babciu. Już ci dam ten spokój. Tylko idę coś ugotować po moją patelnię. Co? A nie! Nie idź do mnie z tą patelnią. Uciekam sobie. O cholera. Freddy Fazbear. W dupie to mam. Mam twój wazon, wiesz? Z kwiatuszkiem. Nie ma kwiatka. Ty balon. No XD? Nie, nie wrócę. Literatura. Puść się. Wezmę to na ochronę.
Babcia nie wie, co mi zrobić. Co nie, babciu? O, komputer masz. O nie!
Gdy powiedzieć chcesz, że kochasz, carbonarą i to pokaż, chwyć burratę oraz gnocchi. Na festiwal włoski przyjdź do Biedronki.
Babcia zaraz przy ziemię walnie.
W Bell wiemy, że najlepszy smak salami to ten, którym dzielimy się z bliskimi.
Go, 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 go.
Salami Bell, bo najpiękniejsze momenty tworzymy razem.
Blablabla.